Halo, halo kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Syreniej Odnowy. Jesteśmy, słuchajcie, oczywiście nadal na Sulani. Ja sobie tak usiadłam tutaj, trochę z, takie niespodziewane to nagranie, ale okej. Okay. Słuchajcie, chcę Wam pokazać, że udało nam się złowić nową rybkę, rybkę, której jeszcze nie mieliśmy. E, Tutaj wyskoczyło nam powiadomienie, że jest to ryba, mm, jaka? In, wy, zagrożonego, zagrożona wyginięciem, jest jej gatunek, niewypuszczenie jej z powrotem do wody jest wykroczeniem i może poskutkować. Dobra, bierę rybę, zatrzymamy rybę i stop, czekaj, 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 czekaj. I zobaczcie, Avri złapała nową rybę, rybę ciosa, czyli słuchajcie, super. Ja ogólnie, tak jak mówiłam, może ją tutaj dalej puszczę, spisałam sobie, gdzie te ryby, których nam brakuje, można złowić. Co prawda tutaj miałam tylko informację przy tej ciosie, że głęboki ocean w Sulani, nic więcej. Powiem Wam, że z tych sulanijskich ryb, których nam brakuje, jest bardzo mało podpowiedzi, gdzie je szukać, na co łowić. I teraz tak, kochani, no ja sobie przyszłam tutaj, bo tutaj jest, to jest ta okolica Temua, coś tam, coś tam. Mua Pelam, jakoś tak. No i tutaj też ponoć można parę rybek złowić. I nie wiedziałam, że to jest za głęboki ocean w Sulani, także cieszę się bardzo, że udało nam się tą rybkę tutaj złowić. Ja z nią będę łowić tutaj dalej. Chciałabym, słuchajcie, jak najwięcej. Tutaj jej dałam drugie, żeby... Yy, czekajcie, niech jeszcze ten, żeby na ananasa coś... Jest! Mamy nową! Ale czad! Słuchajcie, ludzie! Ludzie, dwie ryby w ile? W dwie minuty nagrania jest! Biorę ją! Co to jest za ryba w ogóle? Złota koryfena, tak, i jest to gatunek zagrożony, tak mam napisane, głęboki ocean w Sulani i można na średnią rybę. O, zobaczcie, a ja tutaj łowiłam mm, na nic, na nic. Yy, zatrzymujemy ją, bo tak to nie wiem, czy inaczej nam się, słuchajcie, yy, zaliczy do... Ej, miałaś na ananasa łowić. Wiecie, czy nam się zaliczy do kolekcji, bo, bo, bo u kogoś widziałam, nie wiem, czy nie u Mesi czasem, że chyba się nie zaliczyło, albo coś, słuchajcie, pokręciłam, ale coś mnie się tak wydaje. O, jakie ładne tutaj, jak to ładnie, słuchajcie, wygląda. Także dwie ryby, zostało nam jeszcze tuńczyk błękitnopłetwy i jest to y, też zagrożony gatunek. Powin- jest, słuchajcie, informacja, że większość miejsc nie ma na jaką przynętę. Y, Rekin to leopardzi, jest to też zagrożony gatunek, okolice Muaplom, czyli też jakby tutaj. Czekajcie, ona coś łowi i też nie ma, ojej, nie, nie rybka. I nie ma napisane na jaką przynętę. Mamy błazenka, większość miejsc w, miejsc w Sulani i jest na świeży kwiat. Nie mam żadnego, słuchajcie, kwiata tutaj chyba.
E, także no niestety, dlatego wzięłam na tego ananasa, ale to, to jest owoc, to nie jest kwiat, także wątpię. E, no i bojownik zielony to jest to samo co błazenek, czyli większość miejsc w Sulani i podobno, y, a nie, nie wiadomo na co, nie wiadomo na, na jaką przynętę. Dobra, słuchajcie, łowię z nią. Fajnie by było tutaj jakąś taką fajniejszą mm, liczbę tych rybek złowić. Ej, ale czad, ja nie wierzę, słuchajcie, bojownik zielony, bojownik zielony, prawie czwarta minuta nagrania. Dobra, no super, czyli też tutaj można większość miejsc w Sulani tutaj nam zaliczyło i my to na ananasa łowiliśmy, ale słuchajcie, jestem normalnie podjarana. Czy nam jeszcze ile? Jeden? Trzy ryby, trzy ryby Awrinka. Jestem ciekawa, czy ja, słuchajcie, w-, jakby w jedno nagranie <laughs> uda mi się może złowić te ryby, bo... A nie, to jest chyba ten bojownik zielony już, tak? Tak, też to, to będzie to, bo... Mm, na rekina mi to nie wygląda. <laughs> Aczkolwiek, aczkolwiek mogę się mylić. A i słuchajcie, jestem ciekawa, na ile nagrania to zrobię, bo chyba nie będę, wiecie co, na, nagrywać. Nie mamy już przynęty tej. Dobra, to może bez przynęty. Nie będę nagrywać, jak nic nie będziemy łowić, bo chcę już z nią tutaj ogarnąć ten temat. Może sobie po prostu parę razy przysiądę do tego nagrania i tyle. Dobra, słuchajcie, przyszłam na inną parcelę. E, wyskoczyło mi, że, e, zostało tam parę godzin do, mm, do końca urlopu, ale ja oczywiście to Awrince będę przedłużać. Ona się czuje w ogóle, ja nie wiem, te potrzeby jakby jej w ogóle nie, nie spadały. Ja z nią cały czas tutaj łowiłam od, y, od nocy, od wieczora, a te potrzeby... Zabrali komuś dziecko, została zabrana w bezpieczeństwo, ale dlaczego to się dzieje tutaj na moich oczach i na mojej służbie tutaj, halo, na moim odcinku? Mnie to nie interesuje, proszę mi takich rzeczy nie robić, bo Awrinka tu się potem będzie przyjmować i, i ja też, i dobra. I w ogóle wyskoczyło, że, wyskoczyło, wyskoczyło, że Awrinka ma dzisiaj, słuchajcie, urodziny chyba i, ale nie no, ona, nie, kiedy ona ma urodziny? Dzisiaj ma urodziny, ale mm, nie, wiecie, to nie, to nie tak, tu, tutaj tak nie działa, ona, ona nie ma urodzin. <laughs> Ona jest jakby syreną, jeszcze ma, wiecie, geny syreny, a syreny nie mają urodzin, także tak to się, słuchajcie, prezentuje. No dalej, trzymamy kciuki, może, może akurat coś by się udało. Co tu jeszcze jest? Dzień miłości, a dajcie spokój. Znowu to zielone rybsko łowi. To jest ten bojownik, nie, koryfena, a wcześniej jej w ogóle nie łowiliśmy. Awrina. O, dobra, słuchajcie, idę z nią łowić. Jak coś fajnego się wydarzy, to oczywiście się do Was odezwę. Taki będzie chyba raczej pocięty ten odcinek, ale nie chcę Was zanudzać zbyt bardzo. O, serce Sulani, supi. Ale słuchajcie, będziemy mieć hajsu, ale będziemy mieć hajsu, jak my to wszystko posprzedajemy. Zobaczcie tylko to, zobaczcie.
Yy, tak, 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 ja jeszcze wezmę na dwa dni. Yy, tysiąc, o ludzie złoci, dobra, no bo zaraz pamiętajmy, że yy, trzeba jeszcze mieć, yy, czy to jest coś nowego? Tuńczyk błękitnopłetwy. <gasps> Chyba nowy, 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 zatrzymaj, stop, stop, pauza. Yy, halo, tuńczyk, jaki to był tuńczyk? Tuńczyk błękitnopłetwy. Tuńczyk błękitnopłetwy. Ja to mam, że jakbym jeszcze tego nie miała, ale to mi tak nie wyskoczyło. A czekajcie, a zobaczmy sobie jeszcze, ile nam tutaj brakuje ryb w... z tych z Sulani. Tu jeden. Ej, jedna? Jak to możliwe? Czy ja jestem ślepa już? Ej, no, a ja mam tu więcej rozpisanych tych ryb. To hmm, chyba, że słuchajcie, bo ja teraz e, tuńczyk, no, błękitnopłetwy to jest ten nowy. Ciosa to jest ta nowa. Dzisiaj wyłowiliśmy. Bojownik wyłowiliśmy też dzisiaj. I to złota koryfena. A tak, złoty, złota koryfena, tak. No to ten tuńczyk błękitnopłetwy to ja sobie mogę skreślić, bo wiecie co? Wyskakiwało mi wcześniej, że są te zagrożone gatunki, że wyławiam, no i ja je brałam ze sobą, ale nie pokazywało mi jakby, że to jest tutaj nowa ryba, więc nie wiem. No ale jak widzicie, tu jest tylko ta ikonka z Sulani, więc brakuje nam tylko jednej ryby i teraz to już nie wiem, której. Błazenek, błazenek, czy mamy błazenka? Zaraz sobie wszystko, słuchajcie, tutaj posprawdzam. Mhm. Słuchajcie, więc tak, ja coś najwidoczniej źle, źle zobaczyłam, jak spisywałam te ryby, bo my tego rekina lampardziego mamy, mamy złowionego, także, także najprawdopodobniej został nam tylko ten błazenek i jest to mie- większość miejsc w Sulani i on jest na świeży kwiat do złowienia, także kurczę, ja bym musiała jakiegoś kwiata tutaj mieć, a na Sulani kwiaty no kiepsko, chyba że ktoś tu ma jakiś, słuchajcie, ogród, ale o, może papcio Mróz miałby kawałek jakiejś gałązki, jakiegoś kwiata, co wy na to? A na tego ananasa jakbym tutaj spróbowała jeszcze, no ale to nie kwiat. Wędkuj z... nie, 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 nie. Wędkuj na przynętę. Mm. Maliny, no to też tak niekoniecznie, ale dobra, weź no spróbuj na te maliny, zobaczymy. Czyli tylko tego błazenka nam brakuje, słuchajcie, jednej, jedynej rybki nam brakuje, no po prostu hit. Jeszcze raz, to się się kasuje dzisiaj za pierwszym razem, jak klikam, żeby na coś tam, na jakąś przynętę łowiła. No pliska, ja nawet nie wiem, jak ten błazenek wygląda i czy on tutaj jest, bo tak to bym, wiecie, zerknęła.
Jest! Ludzie, błazenek. On był taki mały, taki kolorutka, kolorutki, kolorowiutki jak Nemo. Ale gdzie on jest? Tu jest, widzicie? Błazenek, czyli co? Czyli my mamy wszystko? Czy my mamy wszystko? Halo, halo, halo. Ale czad, ale kit, ale, ale aż normalnie głos mi się łamie. Z Sulani, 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 Sulani. Tu mamy, zobaczcie, wszystko, wszystko, wszystko. Tu wszystko, no mega, czyli brakuje nam tylko e, trzech ryb. Brakuje nam trzech ryb, żeby zakończyć tak naprawdę to wyzwanie. Znaczy zakończyć, no jeszcze będziemy musieli mm, sprawność fizyczną i tak dalej, i tak dalej, ale wiecie, umiejętności to się będzie robiło na spokojnie, bo to się zawsze da zrobić, a łowienie tych ryb to jest czasami po prostu nie, nie wiadomo, czy je, gdzie je znaleźć, nie wiadomo, gdzie one są, nie wiadomo, czy nam się uda, czy nam się uda dzisiaj, czy nam się uda za tydzień. E, Dobra, niech ona idzie do toalety. Cieszę się, zostaniemy na Sulani jeszcze. Jak już wykupiłam te dwa dni, to sobie zostaniemy. Co tutaj jest? Palma kokosowa, ok. To tutaj zostaniemy. O, jak tu ładnie pranie rozwieszone, koszyk stoi, kurki chodzą i będziemy, wiecie, ćwiczyć sobie na przykład właśnie tą sprawność fizyczną poprzez pływanie. Będziemy sobie szukać jeszcze w piasku, muszli, jakichś tam właśnie palców Sulani i tak dalej. Ale słuchajcie, cieszę się, cieszę się, cieszę się. No to będziemy musieli jeszcze właśnie tam na tej magicznej polanie potem łowić, jak wrócimy sobie, ale to już myślę, że w następnym odcinku lub na kolejnym live'ie. I, i, i jesteś głodna. No i te umiejętności, no i domeczek, słuchajcie, domeczek trzeba będzie ogarnąć. Myślę, że teraz trochę kasy nam wpadnie. Co to jest? Przyrządź kawę. E, trochę nam kasy wpadnie za te wszystkie tutaj zdobycze. Także będziemy mieć za co też ten domek urządzić. Zamów jedzenie i czy tutaj coś było? Pieczona ryba, chodź. Świeżo złowiona ryba, zobaczcie. Jest szczęśliwa, że zjadła świeżo złowioną rybę. Gdyby ta ryba była jeszcze świeższa, to nadal by pływała. No a tak to zawsze ryczała, słuchajcie, że my te, że przyjaciół nadmorskich, morskich jej zjadamy. Dałam jej, żeby sobie tutaj pływała. Podskoczy nam ta sprawność fizyczna. Ona jest co prawda dopiero na mm, siódmym poziomie, ale nawet szybko się tutaj podnosi. Także okej, tu jest ten taki stateczek, spoko. Może byś tutaj sobie mogła usiąść na tym? Chodź, pożegluj sobie, dopłyń sobie do tego kajaka. No, jak pięknie. Ale złaź już z tego, żebyś ty mogła sobie popływać, bo to, ty tutaj nie zdobywasz żadnych umiejętności, kochana, na tym. E, kajak to nie kajak, to jakiś tam żaglowiec. <laughs> No wyjdź mi stąd, no i pływaj sobie rekreacyjnie. Ty już jesteś w ogóle zmęczona, jest siedemnasta, zaraz trzeba będzie wrócić do domu, żebyś ty mi tutaj nie, nie umarła jeszcze. Oczywiście to śpiewanie jeszcze będzie nam potrzebne, wewnętrzną harmonię, ale nie mamy chyba tej maty, co? Chyba nie.
Hmm, chyba nie mamy. Ej, patrzcie, tutaj miałam lwią paszczę, to na tą lwią paszczę mogłam łowić. A dobra, już i tak, słuchajcie, się udało. Także spoko, ja sobie rozmnożę tą żabkę. Dobra, mamy siedem takich samych, ok. Mamy nową żabkę, festiwal, ktoś do nas dzwoni, my nie mamy telefonu. Szkoda, że nie wzięłam tej maty do jogi, albo wzięłam, ale nie widzę, ale no, no nie. Chyba raczej nie. Czy tobie się nabija? Aha, bo ja jej tak, tak, nabija się, tylko ja wyłączyłam, żeby zrobić zdjęcie T H, linę i tak dalej, dalej. Dobra, pływaj rekreacyjnie. Jeszcze no, chociaż ten ósmy poziom byś, jakbyś mi tutaj wbiła, byłoby idealnie i pójdziemy sobie do domu. Ile tutaj jest? dziewięćdziesiąt osiem. A ty, no, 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 miśka da. No, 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 dawaj, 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 mycha. Jest, dobra, możesz iść do dum, możesz iść do dom, kobieto. Idziemy na kwaterę się troszkę ogarnąć, głównie to wykąpać i, e, i przespać. I będziemy sobie może potem mogli jeszcze, słuchajcie, poszukać czegoś w, w piasku. Jakichś skarbów. No, kochani, a jak zakończymy sobie Awrinkę, to mam pomysł już od dawna, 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 na, a tak jak Wam już mówiłam zresztą chyba na początku tutaj tej serii, na kolejną miniserię, choć weźmiesz sobie, zatkaj odpływ, <laughs> może nie, wykąp się, na kolejną miniserię, także słuchajcie, myślę, że też może być fajnie, będzie, będzie pastelowo, będzie przytulnie, będzie fajnie, będzie słodko, przynajmniej mam taką nadzieję. Mm, dlatego tak trochę tutaj ruszyłam z tą syrenką, chociaż no nie ukrywam, że, że będę za nią tęsknić. Słuchajcie, bardzo fajna simka, bardzo fajnie mi się tutaj nią grało. Może ją gdzieś tam, słuchajcie, przetransportuję do którejś serii. A nie wiem, słuchajcie, jak macie jakiś fajny pomysł, czy mo-, co z nią zrobić, jakby, gdzie ją dać, a chociaż mi będzie właśnie przykro, jak ona na przykład umrze potem, nie? Bo ona tutaj jakby nam nie umrze, no bo jest tą syreną i tak dalej i ja bym jej zmieniała tą grupę wiekową, jeżeli byśmy, by nam się nie udało dojść do, do, do końca wyzwania, a ona by była już seniorką, znaczy miałaby się starzeć na seniorkę, to bym jej zmieniała tam na dorosłą, ale no uda nam się, słuchajcie, myślę, że się uda i ona, mimo że teraz ma urodziny na dorosłą, to no to tą dorosłą już zostanie, co nie? <laughs> W naszych myślach i sercach i w ogóle, słuchajcie, tutaj w tej serii. Dobra, słuchajcie, mi się coś tutaj zacina i ona jakby nie mogła w ogóle gotować. Wszystko mi tutaj odkłada na ten stolik, a, a psy tutaj cały czas śpią. Jakby one też tutaj były zaklinowane i, i nie wiem, co, słuchajcie, zrobić, żeby one mi tu zaraz nie, nie umarły z głodu. Chodź no tutaj.
Czekaj, bo co ty chciałaś tam robić? Ty, ty już chciałaś na pewno coś, coś na szybko, o właśnie. Halo, że ty... Avri? Aha, dobra, stoi tu. Halo, coś mi się zacięło? O, Dzień Pirata, kurde. <laughs> Dzień Pirata. Nie, dobra, nie zakończymy coś tam sobie. Ona tu oczywiście wzięła jakieś płatki i inne dziwne rzeczy. Mam nadzieję, że tym pieskom się nic, słuchajcie, nie stanie. Obudź te psy i zawołaj może je. Weź je zawołaj, o, w ten sposób, poczekaj. Możesz stąd wyjść? Nie, one nie mogą stąd wyjść. To wiecie co, ja je kodem uszczęśliwię, bo ja się o nie boję. Uszczęśliw. Tak, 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 okej. Dobrze, dziękuję, raz wystarczy. Bo ja się o nie boję. Kody, uszczęśliw, okej. Dobrze, dobra. Nie wiem, słuchajcie, tu jest jakiś przecinku, a ja sobie przy-, pró-, pró-, próbuję przypomnieć ten kod, żeby budować na parcelach, ale nie pamiętam, kurczę blaszki, nie pamiętam, bo bym im zniżyła tutaj to. Ale my i tak ona zje, my tak zaraz pójdziemy sobie, słuchajcie, ona tam jakąś zupę rybną sobie zrobiła, bo musi coś rybnego zjeść. Pójdziemy sobie stąd. Dobra, poszliśmy tutaj na jakąś parcelę, ona jest niby ślubna, ale dla nas jakby to nie ma znaczenia. Jest dzisiaj chłodniej, także ty w tym sweterku możesz sobie zostać. Przeszukaj plażę, weź muszli sobie poszukaj, ty już tam jakiegoś faceta idziesz zagadywać. Avrina, nic, słuchaj, słuchaj, się nie zmieniasz, nic się nie zmieniasz, czego tylko facetów zagadujesz. Dobra, czy tutaj jeszcze coś jest? Czy tutaj jeszcze coś jest? Teraz słuchajcie, już to bierzemy na, na to, żeby jak najwięcej rzeczy znaleźć. Żeby mieć jak najwięcej hajsu. Nasz domek musi być warty trzydzieści tysięcy. No troszkę nam tam brakuje, pamiętam, ale, ale niewiele. Także słuchajcie, nie trzeba chyba aż tak się spinać. Chociaż no nigdy nie wiadomo, ale dobra, niech ona sobie może też popływa rekreacyjnie tutaj. Bo hajsik to zawsze, słuchajcie, można u nas w Windenburgu, muszla, znaleźć. W skałki, nie skałki, kwiaty i tak dalej. I tam porobić na tym naszym stole. Pomalować jakieś obrazy, także tutaj to jest akurat najmniejszy problem. Musimy, będziemy jeszcze wracać do domu, to będziemy też odejmować oczywiście jej pięćset simoleonów. I coś jeszcze chciałam. Aha, no ale jak już jesteśmy, to możemy sobie właśnie tutaj tą umiejętność sprawności fizycznej podciągnąć. Dobra, a chciałam jeszcze, żeby porobiła zdjęcia. Nie wiem, na którym tutaj można. Nie. A ponoć można tutaj y, łowić. Znaczy, niektórzy pisali, że trzeba być syreną, potem ktoś pisał, że nie trzeba być syreną. Ja widziałam chyba u takiej sobie Elis, że, mm, że ona klikała i miała tam zawołaj delfina, także chyba nie trzeba być syreną. Y, zrób zdjęcie pod wodą, a jak tam tobie idzie to?
Sprawność, no teraz już wiecie, te końcowe poziomy umiejętności to potem już idą troszkę wolniej. Także ja myślę, że też poza nagraniem albo właśnie na kolejnym live'ie, bo ja tak mówiłam, że teraz już będą na live'ach ta syrenka, bo nie chciałam Was zanudzać na, na odcinkach, a na live'ach to też jest zawsze inaczej, bo i sobie gadamy i, i tak wiecie, jakoś to się szybko leci ten czas. Ale no jak tak dobrze nam tutaj idzie, no to też mm, postanowiłam właśnie nagrać. Mówię, a usiądę, może coś uda się złowić, to, to zrobię Wam zdjęcie. No ale jak trzy ryby pod, pod rząd już złowiłam, no to mówię, kurczę, blaszki, gram, nagrywam dalej. Dobra, niech ona tam sobie robi te zdjęcia, a potem niech pływa rekreacyjnie. Ona tam kogoś spotkała pod wodą, <laughs> że miała ten pasek. Zdjęcie zrobione pod wodą, super. Dobra, słuchajcie, Avri zmieniła grupę wiekową, ale okej, nie, nie zwracajmy w ogóle na to uwagi. Po prostu miała urodziny, ona pewnie będzie, nie, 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 ona pewnie będzie smutna, że zapomniane urodziny. E, tak, mam wspaniałych <laughs> przyjaciół, dobra. E, no i no trudno się mówi, ale ona jakby nie ma, nie wie, co to są, znaczy wie teraz, no na tym simowym świecie żyje, trochę już wie, co to są urodziny, ale jakby jej to nie, nie dotyczy. Siku, Avrida, siku. Avri, do, dojdziesz czy nie dojdziesz? Bo jak nie, to będzie wstyd. Idź, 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 idź. Idź, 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 idź. Dobra, słuchajcie, dotarła chyba. Tak. Towarzystwa ci brakuje. No widzisz, bo ja tutaj to się tak tylko zajmuję tymi wszystkimi umiejętnościami, rybami i tak dalej. Chodź sobie tutaj e, przynieść własną rybę. Nie, możesz sobie zabawne powitanie na przykład zrobić. No i myślę, słuchajcie, że ja tak powoli, o to jakiś pan idzie. Powoli będę sobie kończyć ten odcinek, zabawne powitanie. Jeszcze chwilkę sobie, tu, sobie tutaj z... O, z... O kurczę, z Simam... O kurczę. Eee, pogadamy sobie. Może bym tutaj, kurde, blaszki... Ten, ten, ten. Zaproponuj, że rozkołyszesz szantami, kurde. Cóż to znaczy? Co to znaczy, co? Nie wiem, co to znaczy po simowemu. Oho, ho. Czekajcie, czekajcie. Zdjęcie, zdjęcie. Dobra, miałam kończyć, ale ja to bym tutaj wymienił się pirackimi opowieściami. Przynajmniej jej się zaliczy to święto. Tamten, mm, kurczę, zaproponuj, y, pochwal przewspaniały strój, pochwal. Dobra, dobra, odchodzimy na boczek. Chodź, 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 bo on chyba nie chce tam przy tamtym panu Awrinko. Halo, goń, nie, dupa. No czekaj, fajny rzecz sim jest, czekaj, poczekaj na Awrinę. Zwiń żagle, kurde, aż mnie przycina normalnie z tych emocji. Znajdź okaz kolekcjonerski.
Może byśmy, wiecie, Awrina w swoim klimacie, słuchajcie, woda, morze, syreny i inne cuda na kiju, no to wiecie, może by tutaj chciała coś przy flirt. No zobaczcie, flircik, flircik, może jakiś... Na pewno nie barabara, żeby się zaraz nie okazało, że ona jest w ciąży, co nie? Zaproponuj, że nie wiem, co to znaczy. Ale mm, czemu by nie jakieś tam całowanki? Poślij mu pocałunek, ale on chyba nie jest, nie, on ma może żonę albo jakiegoś tam innego, inne stworzenie. <laughs> Oj, dobra, chodź jeszcze przeszukuj plażę, poszukaj sobie muszli na plaży. A ty coś chciałaś wyrzucić, kochana, a co chciałaś wyrzucić? Śmieciory. No dobra, to zaraz to wyrzucimy, żeby nie było, że śmiecisz. Ale towarzystwo tak słabo ci się... O, tu jest jakiś pan w kurce. Zimno, zimno. A nie, nie jest już zimno. Nie, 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 nie. Wyrzuć to, wyrzuć, wyrzuć, wyrzuć. Wyrzuć, bo potem będą gadać, że słuchaj, przyjechałaś i zostawiasz burdel. A to jest... Ja nie wiem, jak on się nazywa. Chodź, wesołe zapoznanie, bo ja mam powyłączane to. A ten był to Acher. Ej, ale oni wszyscy przed nią... Yy, a nie, dobra, zatrzymał się. Myślałam, że wszyscy przed nią uciekają. Jak się nazywasz? Makoa. A no właśnie, to tak mi się kojarzyło. Snuj morskie opowieści. Tak mi, tak myślałam, że to on, taka znajoma twarz. <laughs> O, dobra. No i dobra, kochani, myślę, że takim akcentem e, będziemy sobie kończyć ten odcinek. Ja sobie tutaj z nią przegram do końca tego urlopu. Na pewno poćwiczę z nią troszkę jeszcze tą umiejętność sprawności fizycznej, chociaż do dziewiątki, tak bym chciała do dziewięć i pół jej wbić, ale zobaczymy. Zobaczymy, czy będzie to właśnie poza kamerami, czy może uda mi się też na live'iku jakimś. No słuchajcie, wszystko się okaże, ale na pewno dziesiąte wszystkie poziomy będę wbijała sobie tutaj przy Was. O, dobra, wbiło Ci się. Idź już może. Albo wiesz co, przeszukuj sobie tutaj jeszcze plażę. O, będę wbijała sobie przy Was, żeby zawsze było to tutaj widoczne, czy na odcinku, czy na zapisie live'a, w razie czego, żebyście mogli sobie wejść i zobaczyć, że zostało to uczciwie wybita umiejętność. A ja się już z Wami żegnam. Bardzo się cieszę, słuchajcie. Ojejku, jesteś zła, bo ty urodziny. Bardzo się cieszę, że udało nam się tak szybciutko, no szybciutko, no szybciutko czy nie szybciutko, ale no myślałam, że zajmie to jeszcze kolejnych parę simowych odcinków czy tam live'ów. A tu słuchajcie, raz, dwa, trzy, pyk, usiadłam do kompa i jest! I są wszystkie rybki z Sulani, także kochani, jeżeli Wam się odcinek podobał, zostaw... przycięło mnie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się cieplutko i pa pa!